Rok temu głosiłem misję w jednej z podkrakowskich parafii. To jest niesamowity czas łaski. I kilka dni po tych misjach pod miejsce, w którym mieszkam, podjeżdża samochód, z którego wysiada, jak się później okazało, małżeństwo z bukietem kwiatów. Szukają mnie. Proszę księdza, przyjechaliśmy, aby księdzu podziękować osobiście. Byłem zdumiony, mówię, nie no po co, przecież były podziękowania od parafii, ksiądz proboszcz nawet kupił mi ulubioną płytę jazzową, taką chciałem dostać, już się wszystko zakończyło, a wy teraz... Tak, my tak osobiście. Niech ksiądz posłucha dlaczego. Od 15 lat jesteśmy małżeństwem. Mamy prawie 14-letnią córkę. Gdzieś od roku żeśmy odkryli, że bardzo się od siebie oddalamy, a właściwie konflikty to nasza codzienność. Przez te konflikty dorastała w nas świadomość. My nie możemy być razem. Nas tak naprawdę nic nie łączy, oprócz kłótni i nienawiści. Ja bardzo często wyjeżdżam z domu, pracuję w delegacjach. I kiedy wyjeżdżałem na ostatni wyjazd służbowy, pokłóciliśmy się tak bardzo, że trzaskając drzwiami powiedziałem mojej żonie, jeśli wrócę, zaczynamy sprawy rozwodowe. To nie ma sensu dłużej tak się męczyć ze sobą. Usłyszałem tylko spokoju, jak moja córka mówiła, tato, błagam cię, nie. I kiedy wróciłem do domu, okazało się, że zapomniałem kluczy. Nie mogłem dostać się do domu, nikogo nie było. Ktoś z sąsiadów mi powiedział, że w kościele są misje i żona z córką poszły do kościoła. Spojrzałem na zegarek, było kilka minut po szóstej. Tak sobie wyliczyłem, no pewnie koło 7 wrócą. Byłem głodny, zmęczony, chciało mi się jeść i spać. Więc mówię sobie, pójdę do kościoła, po te klucze od żony wezmę. I kiedy wszedłem do kościoła, zaczynało się kazanie. I to był dzień, gdzie na misję zaprosiłem, aby przyszły małżeństwa ze swoimi dziećmi. Odszukałem żonę, podszedłem do niej i mówię, słuchaj, daj mi klucze, swoich zapomniałem, nie mogę dostać się do domu. A żona mi wtedy mówi, słuchaj, mówi, usiądź tutaj, posłuchaj, później wrócimy po mszy świętej. Kobieto, nie rozumiesz? Chce mi się jeść, spać, jestem zmęczony. Daj mi te klucze. A ona mówi do mnie, usiądź przynajmniej na kazanie. Po kazaniu wyjdę, zrobię ci kolację i położysz się spać. No przecież nie będę się kłócił z babą w kościele. To były jego słowa.
Usiadłem i zacząłem słuchać, jak ksiądz zaczyna mówić o miłości, której nie może zniszczyć czas. Miłości, o którą trzeba zadbać jako o najcenniejszy skarb i diament. Miłości, którą trzeba pielęgnować. Miłości, której trzeba być wiernym aż do śmierci. Słuchałem i zacząłem się zastanawiać, co ja zrobiłem z moją miłością? Co zrobiłem z naszym małżeństwem? Delikatnie spojrzałem na żonę. Z oczu ciekły jej łzy. Miała rozmazany makijaż. Ale nie wiedziałem, że najgorsze jeszcze przed nami, bo po tym kazaniu ksiądz kazał wyjść wszystkim małżeństwom razem z dziećmi na środek kościoła. Prosił ksiądz, abyśmy podali sobie jeszcze raz dłonie i abyśmy patrzyli w oczy i jak przed laty, abyśmy mówili: ślubuję Ci miłość, wierność i bycie z Tobą aż do śmierci. Nie miałem odwagi spojrzeć w oczy mojej żonie. Ale to jeszcze nie wszystko. Ksiądz jest łobuzem, mówi o mnie. Bo ksiądz później kazał nam podchodzić para za parą z dziećmi i wiązał jeszcze raz nas stułą, kapłańską stułą, jak przed laty. I błogosławił na trwanie w miłości małżeńskiej. Przyszło 135 par. Łzy lały się niemiłosiernie. W tle leciał Rubik. Choć nie masz oczu, bardziej błękitnych niż tamta miała. Było pięknie. I dalej mówią tak. Kiedy żeśmy wrócili do domu, padliśmy sobie w objęcia. Mocno żeśmy się do siebie przytulili. I żeśmy powiedzieli sobie: kochanie, dajmy sobie jeszcze jedną szansę. Zacznijmy jeszcze raz wszystko od początku. I wiesz, czym jest adwent? Takim czasem, w którym Bóg mówi do twojego serca: kochanie, zacznij jeszcze raz wszystko od początku. To jest taki czas, w którym trzeba popatrzeć może w oczy drugiego człowieka, tego najbliższego, tego, z którym spędzisz święta, by powiedzieć mu: kochanie, zacznijmy jeszcze raz wszystko od początku. Może to właśnie w tym czasie trzeba do kogoś zadzwonić, do kogoś napisać. Dać sobie szansę, aby rozpocząć jeszcze raz wszystko od początku, by w swoim sercu urodzić Boga.
Lubelski kapłan ksiądz Tadeusz Domżał pisze taki wiersz, który dzisiaj tego wieczoru chcę wam zostawić. Od świecy pierwszej do czwartej, co adwentu niedzielę znaczy, możesz zaciągnąć wartę, aż Boga zobaczysz. Wsłuchiwać się w słowa proroków, rozważać myśli świętego Jana, poszukać prawdy o sobie, prostować ścieżki dla Pana. Z dobrych uczynków życia zbudować świętą stajenkę, otwartą w dzień i w nocy, na Boga, który przybędzie. Mam dla was przykrą wiadomość. Tego roku Chrystus nie urodzi się w Betlejem, ale może urodzić się w twoim sercu.